Siemano, z tej strony Maja. Nagrywamy dzisiaj odcinek Siostra i brat. Brat trzyma kamerę. Ja się tutaj witam, nazywam się Maja. Ten, co trzyma kamerę, nazywa się Filip. I nagrywamy taki odcinek Zabawa Pan Mrówka, że ja dzwonię, a on musi przylatywać i naprawiać różne rzeczy. I to jest taka fajna zabawa, bo no wiecie, pierw będzie taka nieśmieszna, połowę taka, a później będzie taka bardzo śmieszna, więc będzie fajnie. Teraz przejdźmy do oglądania.
A, jeszcze chciałem coś dodać. Kupujcie takie huśtaweczki. No, Junior Play Life. Chyba dobrze przeczytałem, ale tak. Jest grudzień i nie pytajcie, dlaczego jesteśmy w bluzach. Jest 11 rano. To znaczy 11 po prostu. No i my jesteśmy w bluzach, bo jest strasznie ciepło w mieście. Dobra. No, dobra. Na, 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 na. Na, na, na. Na, na, na.
Proszę pana, kupuję zabawkę i teraz ryczą.
Tak, tak, tak. O nie, no już lecę, dobra. Lecimy, lecimy. Już jestem, okej. Już.
Proszę pana pieniądze.
Dziękuję. Dobra. I no lecimy. Lecimy do Dubaju. No i może nam się teraz coś... Ui! Mam nadzieję, że się nie po... Ten.
Proszę pana, proszę szybko przylecieć.
Ja już jestem.
Trzeba zremontować mój pokój. Tutaj będzie ściana.
Dobrze, dobrze zrobione.
Tutaj łazienka.
Dobrze, dobrze zrobione.
A tutaj salon.
Dobrze, dobrze zrobione.
A tutaj łóżko.
Dobrze, dobrze zrobione.
I szafa.
Dobrze, zrobione.
A tam trampolina.
Zrobione.
A tutaj drzwi.
Zrobione.
I pokój zabaw.
Zrobione.
I trampolinę mniejszą.
Zrobione.
Dobrze, dziękuję.
Słuchajcie, teraz pójdziemy gdzie indziej.
Chodź, Maja. Oj! Jesteśmy już na miejscu. Przekazuję teraz siostrze kamerę.
Oj, zepsuła mi się szafa, jaka brzydka. No zobaczcie. Panie Mrówko, zepsuła mi się szafa.
Nie, już jadę. Dab, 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 dab. Już.
Dziękuję. Zobaczcie.
Dab, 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 dab.
Mamy tu pełno kamyczków. Ładnie jest.
<laughs> Dobra. No tak. Teleportujemy się do... Jesteśmy w piaskownicy.
Jak widzicie, bardzo szybko. No bo to w końcu teleportujemy.
No właśnie. Jak chcecie dłuższe odcinki z tej serii, to koniecznie
Zostawiajcie łapki w górę.
i subskrypcje. Jeszcze chyba robimy odcinek, co? Czy nie? Czy taki króciutki?
Jak chcecie kolejny odcinek, to zostawcie 10 co najmniej łapek w górę.
Może być 5, to też wlatuje kolejny odcinek. Może w domu, może na zewnątrz.
No właśnie.
A my chyba jeszcze potoczymy tą serię, ale już zrobimy to w teleportacji. Już się przeteleportowaliśmy i ty chyba skaczesz, żeby narobić tutaj błota, tak?
<laughs> Tak.
Dobra. No i my chyba kończymy odcinek, nie?
No właśnie.
No to i to tyle z tego odcinka, a więc pa! Jeszcze się pożegna z wami wasza ulubiona youtuberka.
Pa.
Jeszcze fajne efekty dodamy. No, no, wa, de, wa, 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 u, wa, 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 wa.
Jak słyszycie ten dźwięk kaczek czy coś tam,
Wa, wa, u, wa, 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 u.
w ogóle nie musicie go słuchać.
Wa, wa, u, wa, u, wa, wa. To tyle. Coś jeszcze do powiedzenia?
Pa. Już nic.
To więc pa. No powiesz pa, czy nie?
Nie.
Dobra, to pa.
<laughs> Już powiedziałam.